Witam Państwa. Nie wiem, czy o tym się mówi w Polsce, ale przez ostatnie w zasadzie 3 dekady doszło do pewnych znaczących zmian na rynku nieruchomości w Polsce. Chciałbym powiedzieć o tym, jak zatarła się granica pomiędzy różnego typu własnościami, współwłasnościami, poprzez stworzenie właśnie całego tego biznesu związanego z Airbnb, z jakimiś krótkotrwałymi najmami, bądź jakimś średnim terminem. I to wszystko zaciera granice pomiędzy jakby tą pełną własnością. To był też czynnik, który znacząco napędzał rynek, wzrost cen na rynku nieruchomości, troszeczkę sztucznie albo bardzo mocno sztucznie, dlatego że przy tej ogromnej inflacji, która jest na całym świecie, to nieruchomość była postrzegana jako taka kotwica do co najmniej pokrycia jakby straty wartości pieniądza w czasie, czyli inflacji, czyli mając jakieś środki zamiast wkładać na lokatę, kupowało się jakieś tam mieszkanie, apartament czy coś i nawet większość ludzi nie myślała o tym, żeby je wynajmować, tylko po prostu kupiło je, czasem wyremontowało, czy dozbroiło, że tak powiem, tą nieruchomość, wykończyło, ale nie zawsze to miało jakiś charakter typowo biznesowy. Także doszło do takiego zatarcia tej granicy i jeżeli kryzys nastąpi, czy już następuje, to czynnikiem, który wywoła ten kryzys, będzie paradoksalnie zatrzymanie się cen nieruchomości, wzrostu cen nieruchomości. Dlatego, że to był główny czynnik, dlaczego ludzie kupowali kolejne i kolejne nieruchomości. To się napędzało samo, czyli na przykład jak ktoś był rolnikiem, miał ziemię, deweloper składał ofertę. Czasem to była transakcja wiązana, czyli już nabywał te przyszłe mieszkania w tym nowym budynku. Czasem po prostu je kupował, czy czasem kupował w ogóle gdzieś indziej, ale też od jakiegoś, nazwijmy to, dewelopera. Czyli w ten sposób ludzie pozbywali się jakiejś nieruchomości ziemskiej, gruntu, a stawali się współwłaścicielami nieruchomości zabudowanej. I jeszcze raz powiem, poprzez zatarcie się tych granic pomiędzy hotelem, Airbnb a jakimś mieszkaniem, No, dochodziło do ciągłego napędzania, prawda, tego rynku nieruchomości. Tylko że jeżeli nastąpi ogromny kryzys związany jakby z tymi nieruchomościami, to ten kryzys będzie także związany z całą branżą hotelarską i całą branżą tą tak zwaną Airbnb. Także ja proponuję Wam obserwować branżę hotelarską i branżę Airbnb. One będą coraz to bardziej regulowane. O ile hotelarska jest uregulowana, o tyle Airbnb będzie, tak jak się to dzieje na całym świecie, będzie coraz bardziej regulowana, czyli w dobrych, nazwijmy to, lokalizacjach, pod dobrymi adresami, dobre nieruchomości, w zasadzie nie można będzie prowadzić działalności typu najem krótkoterminowy. I to będzie blokowane od strony jakby takiej, nazwijmy to, technicznej, czyli poprzez system ochrony, kamer, jakiegoś kart i tak dalej, czyli jakby nie będzie można od strony technicznej, ale nawet uważam regulaminowej, ponieważ wiele osób, które chce sobie komfortowo żyć i tak dalej, nie chce mieć jakiegoś tam sąsiada, który będzie co 2-3 dni ktoś inny będzie przychodził, robił wielkie imprezy. To już na świecie było przerobione. To ten biznes typu Airbnb i tak dalej się skończył już w zasadzie wszędzie, zarówno pod względem regulacji i to też regulacji jakby lokalnych, no bo same te mniejsze jednostki typu, nie wiem, tam województwa, nazwijmy to, czy powiaty, chciały bardzo uregulować to, czyli dodatkowymi podatkami, dodatkowymi licencjami na tego typu biznes, tak jak w przypadku hoteli, oraz normami, czyli gaśnice, jakieś tam normy przeciwpożarowe, normy każde inne. W ten sposób trzeba było uregulować. Także taki ciekawy temat. Obserwujcie branżę hotelarską. Jeżeli branża hotelarska będzie już w zapaści, całe Airbnb też będzie w zapaści, to już na pewno jest. Myślę, że też bardzo ważnym jest, aby bacznie obserwować upadłości deweloperów i branży budowlanej. W mojej ocenie i z tego, co posiadam informacje, branża deweloperska mogła od wielu lat nawet oszukiwać finansowe instytucje takie typu banki i tak dalej, wysyłając fikcyjne zaświadczenia, że na jakimś tam innym koncie w innym banku mają jakieś środki, tych środków już nie było tam. A mogli oszukiwać też co do sprzedanych mieszkań, czyli fikcyjne transakcje zawierane tylko po to, żeby bank dalej finansował im te inwestycje. Słowem, jeżeli to wszystko jest prawdą, to rynek nieruchomości w Polsce runie z ogromnym hukiem. A już nie mówię o tym, że jakby Właśnie o tym, co wspomniałem, czyli od wielu w zasadzie dekad, od 3 dekad każdy tylko ładował wszystko w nieruchomości. Deweloperzy też nie mają jakby gotówki, wszystko jest w bankach ziemi i tak dalej, więc nie ma, u nich utrata płynności to jest tylko kwestia dni. I wraz z pierwszymi jakby zagrożeniami, kiedy to wszystko spowolni się, cały rynek, popyt i tak dalej, to już w zasadzie jest od chyba roku, powoli zaczną się upadłości deweloperów. Oczywiście no, taki deweloper zostanie przejęty przez większego i tak dalej. Natomiast jeżeli nie zaczną zostać przejmowani i tych oszukanych będzie coraz więcej, no to wtedy już możemy mówić, że rozpoczyna się właśnie kryzys, nie? I on też nie, to nie jest kwestia, że to będą miesiące czy lata, to będzie taki normalne oczyszczenie rynku, które też potrwa około dekady, 10 lat albo więcej. Ja nie wiem, to też są moje prywatne przemyślenia z tego, co ja widzę, natomiast i to też jeszcze pewnie może no, przez pryzmat mojego doświadczenia też nie widzę tego zbyt dobrze, ale załóżmy, że w mojej ocenie trzeba bardzo mocno uważać teraz na rynku nieruchomości i to tak powinno Państwa troszeczkę przystopować z kupowaniem <laughs> kolejnych. Oczywiście, jeżeli kupujecie dla siebie mieszkanie, czy dom, czy coś, no to nie ma tutaj mowy o jakimś wielkim zagrożeniu, bo po prostu no, dla Was jakby ta cena tej nieruchomości nie ma większego znaczenia. Natomiast jeżeli kupujecie już w oparciu o jakieś tam, nie wiem, plany wynajmu, czy na przykład jako inwestycja, tak, zostaliście, no to tutaj możecie się bardzo mocno naciąć. Uważajcie, na pewno na rynku nieruchomości będzie się dużo działo w najbliższych miesiącach. Już myślę, że to zacznie się tak oficjalnie mówić w mediach o kryzysie, natomiast no to potrwa dość długo. A jeżeli zaczną się upadłości, te hotele, to wszystko, co wspominałem wcześniej z Airbnb, no to to będzie już tylko coraz gorzej. Uważajcie i pozdrawiam serdecznie.